14 października 2025 roku Windows 10 przestanie działać. Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was w kolejnym Tech Newsie. I nie, nie będzie tak źle, jak przed chwilą powiedziałem, natomiast jest to hipotetyczna data, a właściwie już bardziej oficjalna, bo pochodzi ona ze strony Microsoftu, ze strony Windowsu. Oficjalna data końca wsparcia dla Windowsa 10. Co to wszystko oznacza? Bo ja wiem, że brzmi to naprawdę strasznie i teraz podnosi się straszny lament, że jak to znowu będzie trzeba Windowsa kupić i tak dalej. Ostatnio donosiłem Wam o Windowsie 11 i ten odcinek będzie bardzo dobrym odcinkiem, żeby wytłumaczyć, o co z mojej perspektywy tak naprawdę wchodzi w tym całym Windowsie 11. Już za niedługo, bo 24 czerwca odbędzie się konferencja Microsoftu, na której będą rozmawiać o Windowsie. A ja dzisiaj postaram się Wam powiedzieć, co prawdopodobnie zostanie tam powiedziane. Więc już teraz, jak moje filmy Wam się podobają, zostawcie subskrypcję motywującą mnie bardzo do dalszej pracy, łapkę w górę i zapraszam Was do oglądania. A więc w sobotę wypuściłem dla Was film, w którym to podałem informację, że nadchodzi Windows 11. Teraz te informacje, no może niekoniecznie moje, ale między innymi takie są powielane. Właśnie widziałem wczoraj, dzisiaj wychodzą informacje, że nadchodzi Windows 11 na różnych portalach, więc całkiem wcześnie z tą informacją byłem. Teraz wychodzi kolejna informacja, że Microsoft zapowiedział koniec wsparcia dla Windowsa 10. I uwaga, dla bardzo wielu osób jest to całkiem nieoczywiste, natomiast Windows 10 od dawna ma swoją datę przydatności, że tak powiem. Każda duża aktualizacja do Windowsa wypuszczana mniej więcej raz na pół roku ma swoją datę aktualizacji. My, użytkownicy komputerów osobistych, zazwyczaj tego nie odczuwamy, ponieważ 99,99% ludzi aktualizuje, jak tylko pojawia się jakaś nowa aktualizacja. Nawet jak ktoś się wstrzyma rok z tą aktualizacją, to tej daty przydatności danej wersji Windowsa 10 nie odczuje. Ale ja pracowałem przez prawie 2 lata przy produkcji komputerów przemysłowych i jak produkuje się taki komputer przemysłowy, to tam sprzedaje się konkretną wersję Windowsa 10. To nie jest tak, że sprzedaje się po prostu Windowsa 10. Windows 10 dla właśnie takich przemysłowych, czy też, że tak powiem, dużych firmowych klientów jest sprzedawany w konkretnej wersji. I ta konkretna wersja ma swoją jakby długość wsparcia i długość ważności. To nie jest tak jak, bo wiecie, my mamy Windows 10 i traktujemy go jako jedną dużą cyferkę i to jest właśnie między innymi to, o czym mówiłem Wam w filmie w sobotę. Duży błąd tego, że ten system nazywa się Windows 10, bo po prostu Android, iOS, macOS, te wszystkie systemy tam przy każdej dużej aktualizacji cyferka się zmienia i użytkownicy wiedzą, że jak ktoś ma Androida 6, no to jest to całkiem stara wersja systemu Android. Natomiast nikt nie wie, jak ma Windowsa 9 w pierwszej wersji z 2015 roku, znaczy Windowsa 10, <laughs> przepraszam, Windowsa 10 z pierwszej wersji tej 2015 roku, no Windows 10 to Windows 10. Nie, to jest antyczny sześcioletni system, który po prostu nazywa się tak samo jak wersja współczesna Windowsa 10. Bardzo mało ludzi, i tutaj jest ten błąd właśnie nazewnictwa Windowsa 10 bez dodatkowych cyferek, zdaje sobie z tego sprawę, dlatego Was teraz między innymi o tym uświadamiam i zaraz Wam powiem to, czym będzie Windows 11 według mnie. Ale uwaga, zacznijmy właśnie od tej daty przydatności i przeróżnych wersji. Przeróżne wersje, każda aktualizacja ma swoją datę przydatności i to jest podane w takim szczegółowym spisie na stronie Windowsa w momencie wypuszczenia tej aktualizacji. Do kiedy dostanie ta konkretna wersja Windowsa 10 swoje wsparcie, zarówno poprawki bezpieczeństwa, jak i wszystkie aktualizacje związane z aplikacjami. I Windows, podając datę ważności Windowsa 10, troszeczkę tak, bo on to podał ogólnie, nie jako konkretnej wersji, tylko jako Windowsa 10. Wydaje mi się, że jest to taka zaczepka w kierunku użytkowników i traktowana w ten sposób, że po prostu ostatnia aktualizacja Windowsa 10, jaka będzie, będzie miała taką długość wsparcia. Podobnie jak każda z tych wersji Windowsa 10, każda z tych dużych aktualizacji Windowsa 10, która wychodzi do tej pory. A czym będzie Windows 11? Bo tutaj zauważyłem, że w komentarzach podniósł się niesamowity lament. O nie, znowu będzie trzeba kupić nowy system. Tragedia. Stawiam na 99, ba, na 100% stawiam, że jeżeli Windows 11 wejdzie, wszyscy użytkownicy Windowsa 10 dostaną darmową aktualizację do Windowsa 11 i tylko ci, którzy będą składać nowy komputer, będą musieli kupić nowego Windowsa, podobnie jak ma to miejsce teraz. Nie ma ktoś Windowsa, składa nowy komputer, musi kupić Windowsa, tak? Bo go nagle z kosmosu nie wytrzaśnie. Natomiast ci wszyscy, którzy już mają Windowsa 10, będą bez problemu w stanie zrobić aktualizację do Windowsa 11. Dlaczego tak będzie? Ponieważ według mnie Microsoft poszedł po rozum do głowy i tak jak powiedziałem, to nazewnictwo Windows 10 i wypuszczanie tam kolejnych aktualizacji, z których każda z nich ma swoją datę przydatności, jest absolutnie nieczytelna dla ludzi, dla serwisantów, dla pracowników. Jeszcze poniekąd jest to w jakiś sposób zrozumiałe, chociaż uwierzcie mi, cały sposób licencjonowania Windowsa, jakby ten sposób dystrybucji, te wszystkie wersje, bo tych wersji jest milion. To nie jest tak, że mamy Pro, Home i tak dalej. Są wersje IoT. IoT można budować w różnych konfiguracjach takich klocków. Są to naprawdę super skomplikowane sprawy i to jest tak naprawdę jeden wielki burdel. Przepraszam Was tutaj za słownictwo, ale tak to wygląda. Ja kilka razy miałem okazję wisieć na infolinii Microsoftu w związku z Windowsem i czasami od trzech konsultantów na temat jednej sprawy potrafiłem usłyszeć trzy różne opinie.
Ale to jest temat na zupełnie inny film. Natomiast kwestią Windowsa 11 jest to, że Microsoft idzie po rozum do głowy i będzie zmieniał numerki. Będzie Windows 11, w następnej aktualizacji 12, 13, 14, 15 i tak dalej, i tak dalej. Przynajmniej ja mam taką nadzieję. Dlaczego byłoby to lepsze? Po pierwsze, wszyscy ci, którzy mają Windows, będą po prostu go mieli. To będzie wypuszczane w formie aktualizacji i troszeczkę Windows zrobi się takim systemem, usługą, czymś jak Android, jak cokolwiek. Teraz też przy zmianie urządzenia, przy dużej zmianie urządzenia, też musicie poniekąd kupić nowy system Windows. Całe szczęście jest takie narzędzie, na przykład ja zmieniałem płytę główną, procesor, włożyłem to wszystko, no i już jakby Windowsa nie mam, prawda? Pomimo tego, iż zalogowałem się na swoim koncie Microsoft, ale z poziomu konta dało się zaznaczyć, że tam były hardware changes w moim komputerze i dało się przepiąć obecne przypisanie hardware'u do tej starej licencji i dzięki temu cały czas mieć aktywny Windows oryginalny. I Microsoft wychodzi z takiego samego założenia, że skoro ludzie teraz tak robią z Windowsem 10, no to dlaczego by nie zmieniać cały czas cyferek tego Windowsa? Oczywiście to jest moje przypuszczenie. Faktem jest tylko to, że na pewno 24 odbędzie się jakaś ważna konferencja, że Microsoft na stronie umieścił taką datę końca wsparcia dla Windowsa 10 oraz faktem jest też to, że na stronie jest taka specjalna strona, w której w zwolnionym o 4000% wyświetlają się dźwięki z Windowsa, które zapowiadają nadejście poniekąd nowego Windowsa. Też ta grafika, którą Wam pokazywałem w sobotę, jest troszeczkę tych znaków na niebie i na ziemi. Natomiast, tak jak cały czas Wam powtarzam, wydaje mi się, że to jest kwestia tylko i wyłącznie wejścia w tą numerologię. Będziecie mieli identycznie z Windowsem, tak jak z Androidem, iOS-em, macOS-em, po prostu co aktualizacja będzie się zmieniać cyferka. I moim zdaniem byłoby to genialne. Jeżeli tylko takie oczywiście zmiany Windowsa dotkną, bo może się pojawić wiele różnych konfiguracji, może się pojawić możliwość subskrypcji Windowsa jako taka właśnie usługa subskrypcyjna. Nie wiem, jak Microsoft to rozwiąże, natomiast właśnie stawiam, że w ten sposób, że będzie to po prostu wprowadzenie numeracji do tego systemu, coś, co moim zdaniem już dawno powinno być. Bo wiele osób mówi, ej, ale Microsoft mówił, że Windows 10 jest ostatnim systemem. Tak, bo teoretycznie Windows 11 nadal będzie Windowsem 10. Po prostu zacznie się numerowanie kolejnych wersji systemowych, ponieważ tym, czym obecnie jest Windows 10, jest praktycznie zupełnie innym systemem niż był w 2015 roku. Przeszedł gigantyczny redesign zarówno jeżeli chodzi o tą stronę interfejsu, jak i też tych podpowierzchniowych obsług, tam na przykład zniknął Microsoft Explorer, pojawił się Edge, później w Edge'u weszedł silnik Chromium, tam się dużo rzeczy dzieje i tak naprawdę to jest zupełnie inny system, a dla nas, dla większości użytkowników, no skoro się nie zmienia cyferka, no to mamy cały czas ten sam system i on taki powinien być. No nie, on zawsze się będzie zmieniał i dobrze by było, żeby wraz z jego zmianą ludzie wiedzieli, na czym bazują, bo przychodzę, załóżmy, do starszej osoby, żeby zrobić jej porządek z komputerem. Ona ma ten komputer 6 lat, wnusio, oczywiście to jest sytuacja hipotetyczna, ja takiej nie miałem, wnusio zainstalował kiedyś Windowsa i ten Windows jest. I okazuje się, że Windows jest z 2015 roku i czy to jest ten sam Windows, co w 2021? No zdecydowanie nie. Nie ma wsparcia dla wielu rozwiązań, choćby dla kodeka HEVC, który bardzo dobrze korzysta z na przykład nowszych układów zintegrowanych do odtwarzania wideo, na co zwróciliście mi uwagę podczas testu laptopa i to, jak był obciążony procesor, ponieważ właśnie brakowało tego kodeka. Więc jest to system, który dużo rzeczy nam wprowadza, usprawnia i zmienia, więc dobrze by było, żebym wiedział, że tamten ktoś ma dużo starszy system, no niż ten, który jest obecnie. A co nam to zapewni, jak nie cyferka? Bardzo prosta cyferka po słowie Windows. Tamto by był Windows 10, a to teraz byłby Windows 16 i od razu czujemy, że jest to zupełnie inny system, albo nie wiem, Windows 10.6 i wiemy, że co roku tam wychodzi 10.1, 10.2. Od razu na starcie, po prostu tak w punkt, wiemy, że mamy do czynienia z systemem, który jest dużo nowszy albo dużo starszy. Dajcie sami znać, czy nie sądzicie, że to byłaby lepsza zmiana, jakby takie numerowanie systemu, jak właśnie w systemach mobilnych, czy w systemach od Apple powstało, czy też w Linuxach, tak? No bo jakby jeżeli mamy różne dystrybucje Linuxa, czy to jest Fedora na przykład, czy Ubuntu, tam po nazwie systemu Linux Ubuntu pojawia się cyfra i wiemy, z jaką dystrybucją tego Ubuntu, czy też Fedory mamy do czynienia. Bardzo prosta sprawa, od razu wiemy, czy jest to nowsza, czy starsza. Też dzięki temu wiemy, jakie programy, jak producent na przykład ma, jest jakiś program od Adobe, tam jest wsparcie dla systemów. No i okej, tam jest wsparcie dla systemu Windows 10, ale na przykład może dla starszych wersji Windowsa 10 nie być wsparcia. A tak to mamy wsparcie, że wsparcie jest dla Windowsa 10.2 i lub nowszych wersji, nie? I od razu wiemy, dla jakiego systemu mamy wsparcie. Natomiast nie bójcie się tym, że ktoś Wam zaraz zacznie kazać kupować nową licencję. O to bym się naprawdę nie martwił. Jeżeli tak będzie, bardzo mocno się zdziwię i bardzo negatywnie i wtedy będziecie w komentarzach mogli mnie kamieniami obrzucić. Jeżeli okaże się, że 24 Microsoft nam powie, no wiecie, panowie i panie, musicie teraz sobie kupić nowy system, bo Windows 10 już przestanie działać i kupcie sobie Windows 11. Dam sobie rękę odciąć I mam nadzieję, że będę ją miał, a nie jak Czarek Pazura by już nie miał ręki. Że będę miał tą rękę, że taki Windows po prostu zostanie każda wersja Windowsa 10 zaktualizowana do Windowsa 11, więc o to się nie martwcie, nie płaczcie. I tak większość tych stawiam, teraz nie każdy, nie musicie mi pisać w komentarzach, nie każdy się zastanowi. Wszyscy ci, którzy płakali, że będzie trzeba kupić nowy Windows. Ile z Was kupiło faktycznie Windowsa? Bo stawiam, że w 90% przypadków jest to wersja za 5 zł z Allegro. Ja wiem, to jest i dużo osób słusznie mi jakby mówiło to w komentarzach i jak najbardziej to do mnie taki argument trafia, że główną winę za to, jak to wygląda, ta cała licencja i tak dalej, ponosi Microsoft. Przez to, że ich sposób licencjonowania, przypisania licencji i sprzedaży licencji jest mocno nieczytelny, niejasny, słabo zabezpieczony. Jeżeli oni by tutaj zrobili porządek, to naprawdę i użytkownicy chętniej by taki system kupowali. No więc, a jeszcze takie małe ad vocem, bo dużo osób mówi, że jakby kradzież oprogramowania to nie jest taka kradzież, nie? I dużo osób piraci gry, piraci system Windows i tak dalej. Natomiast jakby mało kto widzi problem w wydaniu pieniędzy bardzo dużych na peceta, nie? Na duży hardware, na spoko procka, na spoko kartę graficzną, no bo przecież to jest ważne, żeby grać w gry. Ale wydanie kasy już na samą grę, po co? Przecież można spiracić, przecież ten producent nic nie traci, nie? Tak samo system Windows, który jako jedyny system umożliwia granie. Pamiętajcie, granie to nie jest czynność, która jest konieczna do życia czy do pracy. A jak używacie jakiegokolwiek systemu do pracy, to na tym zarabiacie, więc dziwną byłoby mieć pretensje, że musicie płacić za coś, na czym będziecie sami zarabiać pieniądze. No to już jest takie jak na przykład jestem zawodowym kopaczem rowów, ale nie chcę kupować łopaty i ten producent łopat nie zarobi na tej łopacie, no bo ja też będę później za pomocą tej łopaty zarabiał, nie? To jakbym ukradł łopatę do kopania rowów, żeby... Ja wiem, że to jest... Mówicie, że to nie jest tak, że jak ja ukradnę coś fizycznego, to zabieram coś danej osobie, ale wyobraźcie sobie, że osoba, czy też firma produkująca software kupuje ludzi, masę zasobów, zatrudnia ich, wydaje niesamowite pieniądze na stworzenie danego produktu i teraz nagle wszyscy go piracą. I wiele osób powie, no ale fizycznie to nic nie stracili, no bo to była tylko kopia i fizycznie nikt im niczego nie zabrał. No ale oni poświęcili masę kasy i zasobów i są stratni, bo nikt nie kupił ich produktów, bo wszyscy spiracili. Firma upada, ja wiem, Microsoftowi i wielu, wielu innym firmom nie grozi upadek ze względu na piractwo, ale to jest sytuacja hipotetyczna. Firma upada, bo nikt nie kupił ich produktu, a oni poświęcili miliony na wyprodukowanie tego produktu i nagle cała masa ludzi ma ich produkt, a oni nie mają kasy.
Dlaczego? Przecież fizycznie niczego nie stracili. Stracili czas i pieniądze na wyprodukowanie danego oprogramowania, więc to nie jest tak, że jak komuś kradnę BMW, to ktoś nagle traci to BMW, ale jak kradnę oprogramowanie, to nic nie traci, bo mu fizycznie nic nie zabrałem. No jak nic nie traci, jak on na wyprodukowanie tego produktu poświęca gigantyczne zasoby i sobie oblicza, ile sztuk muszę sprzedać, żeby ten produkt był dla mnie rentowny i żebym faktycznie nic nie stracił, tak? Więc to są takie moje luźne myśli. Zapraszam do ostrego komentowania i pisania, co sądzicie. W każdym razie zakończyłem to taką gadką o tym piraceniu, ale clue jest takie, że nie bójcie się, Windows 11 to będzie nadal Windows 10, tylko z kolejnymi numerkami. Taka jest moja teoria oczywiście. Czy to będzie prawda, czy nie, dowiemy się 24 czerwca. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Widzimy się o 20 na live'ie. No i cóż, piszcie, co sądzicie o tym, co powiedziałem dzisiaj w tym filmie, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Uwielbiam czytać te wasze merytoryczne komentarze pod tymi o Windows 11, było ich bardzo dużo, które mi otworzyły oczy na niektóre sprawy, no ale były też takie, co do których argumentacja w ogóle do mnie nie trafiała, ale to nie znaczy, że były złe. Ja wam za dzisiaj bardzo, naprawdę bardzo dziękuję za poglądanie całego tego filmu. Pamiętajcie, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, zostawcie suba, a ja wam życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!